We wrześniu Małomiasteczkowi z wizytą w Holandii. Zwiedzamy miasteczko Hertogenbosch, które znane jest również pod nazwą Den Bosch, a z kolei ta nazwa może kojarzyć się miłośnikom malarstwa z słynnym malarzem holenderskim Hieronimem Boschem, właściwie Hieronimem van Aken, który dla podkreślenia swojego pochodzenia niedługiego, bo rodzina Van Aken nie mieszkała od zawsze w tym mieście holenderskim, postanowił nazywać się Bosch i Hieronim Bosch to jeden z ostatnich prymitywistów flamandzkich, który rozsławił Holandię swego czasu swoim ciekawym malarstwem. To malarstwo, przykłady jego obrazów w postaci reprodukcji można oglądać w takim Hieronymus Bosch Art Center urządzonym w dawnym kościele. Sam kościół w ogóle urzeka, więc nawet ci, którzy nie są miłośnikami malarstwa Hieronima Boscha, mogą zwiedzić ten kościół dla samej architektury sakralnej. Tutaj zachowało się wszystko praktycznie oprócz prezbiterium, więc ja zwiedzałam zarówno wystawę związaną z Boschem i jego dziełami oraz samą budowlę sakralną, która jest taka wyważona w swojej elegancji i pięknie. Z wieży widać najsłynniejszy katolicki kościół w Holandii, czyli katedrę Świętego Jana, najsłynniejszy i największy. Ale wracając do Bosch Art Center, mamy tutaj reprodukcję jego obrazów oraz postaci, które Bosch umieszczał na swoich obrazach. Te jego obrazy nie są łatwe do odczytania. Na nich oprócz sakralnych elementów, często znajdujących się w centrum kompozycji, mamy mnóstwo postaci ludzkich, jakby pozmienianych w jakieś zwierzęta. Bardzo to zawiła symbolika, nie zawsze jasna do odczytania. Najczęściej mająca symbolizować jakąś niedoskonałość człowieka, jakąś jego grzeszność. Wizyta w tym centrum poświęconym Boschowi na pewno przyniesie wszystkim wiele ciekawych wrażeń. A samo miasto Hertogenbosch dostało prawa miejskie już w 1185 roku od Henryka Brabanckiego i mówi się, że to jest taka Holandia w pigułce. Podobno jest tu około 500 zabytków. Miasto położone w widłach dwóch rzek, Donel i A, otoczone bagnami i pierwotnie jeszcze murami warownymi, miało taki przydomek niezwyciężonego smoka z bagien. Dzięki temu przetrwało niesłychanie wiele obiektów zabytkowych. No, najsłynniejsza katedra Świętego Jana, którą też później zwiedzimy, ale przetrwał i dom samego Hieronima Boscha. Hieronim Bosch urodził się gdzieś pomiędzy 1450 a 60 rokiem, a zmarł w 1516 tutaj w Hertogenbosch. Więc jeżeli stoi tutaj jego dom z lat przełomu 1400-1500, to już samo to jest niezwykłe. Ten dom można zwiedzać, Ale nie polecam. Dom Hieronima Boscha. Oto jest widok z okna domu Hieronima Boscha, widok na trójkątny rynek z jego pomnikiem. A tu fragment najstarszego budynku, jaki znajduje się na tym rynku, De Moriaan. Nie pamiętam, z którego on był roku. No, najsłynniejsza katedra, o której wspomniałam, największy katolicki kościół w Holandii, jest dostępna dla zwiedzających. To katedra przebudowana w stylu gotyckim, bo pierwotnie ona jest bodajże z około 1220 roku. Urzeka swoją prostotą, swoją elegancją. Nie jest to taka prostota skromna, ascetyczna, ale taka zrównoważona, wyważona. Nie ma tu tego przepychu baroku, ale przepiękna elegancja. W katedrze tej zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz detale są niesłychanie wyszukane. Właściwie można powiedzieć, że katedra od zewnątrz prezentuje się jeszcze piękniej niż wewnątrz. Dzisiaj tutaj część jest remontowana, ale to, co możemy podziwiać, jest niesamowite. W katedrze odbywają się nabożeństwa, w katedrze jest cudowna figura Matki Bożej. Czy warto się wybrać do Hertogenbosch? Warto. I warto poświęcić na zwiedzanie tego miasta więcej niż jeden dzień. Myśmy niestety spędzili tu tylko jeden. To zdecydowanie za mało, żeby zwiedzić całe, ale wystarczyło, żeby poczuć klimat starego, średniowiecznego miasta, w którym dzisiaj toczy się normalne życie.